Siemanko, witam na moim kanale. Dzisiaj zrobimy angielską roladę czekoladową o nazwie Mary. Pierw na samym początku musimy roztopić 175 gram gorzkiej czekolady, 36% najlepiej, no ale może być tam 56 do 70% i nie mniej niż 30. Czekolada już jest rozpuszczona, odstawiamy ją na bok, żeby przestygła. W międzyczasie włączamy piekarnik na 180 stopni termoobieg. Oddzielamy żółtko od białek. Potrzebne nam 6 jajek. I ostatnie szóste. Do żółtek dodajemy 175 g cukru, pudru, soli do białka. Pierw bierzemy się za obijanie białek. Szybko obijamy białka na sztywną pianę. Piana już jest ubita. Za żółtka z naszym cukrem. Ubijamy przez 2-3 minuty albo do uzyskania takiej pełnej gęstości. Masa już jest gęsta i takiej zmieniła kolor, jest taka biała. Taka ma właśnie być. Teraz do tego dodajemy naszą czekoladę rozpuszczoną. Ona sobie już przez ten czas ostygła. Kurna, nie jestem leworęczny i mi ciężko to będzie nalać. Spróbuję jakoś tak nalać, o. Że będzie widać. Wszystko razem sobie mieszamy. Dodajemy teraz naszą ubitą pianę z białek. Wpierw na razie dwie takie łyżeczki, żeby powoli napowietrzyć to delikatnie. Że ja bym to wolał robić mikserem. Dodajemy resztę naszej piany. Potrzebne nam dwie łyżki kakao. Sypujemy do małego siteczka. Rozsypujemy. Wszystko razem teraz jeszcze raz delikatnie trzeba wymieszać. Wszystko ładnie jest wymieszane. Bierzemy się za foremkę. Foremkę przed tym wysmarujemy masłem spód. Na to kładziemy papier i wylewamy nasze ciasto. Teraz trzeba foremkę trochę potrząsnąć po blacie, poruszać, żeby nam się wszystko ładnie rozlało. Trochę potrząśniemy, wyrównamy level.
Dobra. I to teraz leci do piekarnika 20-25 minut, 180 stopni, termobieg, albo jak nam ciasto urośnie i trochę się z góry przypiecze, to wtedy wyciągamy. Ja mam nastawione na 20 minut, po 20 minutach sprawdzę, czy trzeba coś dołożyć, czy nie. No i widzimy się za 20-25 minut. Nasze ciasto po 20 minutach już jest gotowe. Wyłączamy piekarnik i wyciągamy. Zostawiam, auć, poparzyłem się. Zostawiamy je tak teraz do wystygnięcia. Bo jest gorące. Nasze ciasto już ostygło, teraz bierzemy się za bitą śmietanę. Śmietany 30. Trzeba 300 ml, ale ja dałem 600, żeby było więcej kremu. Do tego, żeby była trochę słodsza, dodaję sobie dwie łyżki cukru. Można bez, jak ktoś nie lubi słodkiego. I wszystko blendujemy. Znaczy miksujemy. Śmietanka już jest ubita. Odkładamy to na bok i bierzemy się za naszą roladę. Rozsypujemy cukier puder.
To uważaj.
Przekładamy naszą roladkę na to. Ściągamy powolutku papier. Jak nam coś pęknie, ułamie się, nie ma tragedii, bo to się tak robi. To tak ma być. Dobra, super. Wkładamy naszą bitą śmietanę. I teraz bierzemy się za zwijanie. Tu trzeba mocno zawinąć na początku. Dobra, puść. Ono nam się złamie, trzeba zawinąć papierem. To nic się nie stanie, tak jak mówiłem. Tak ma być. Puść. Troszkę nam popękało, ale to jest ciasto domowe, pamiętajmy o tym. Nasza roladka już jest gotowa, wygląda tak. Więc życzę smacznego, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie. Widzimy się w następnym przepisie. Na razie, dzięki.